Z Ewangelii według świętego Mateusza. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. To jest bardzo tajemnicza wypowiedź Pana Jezusa, bo oto ci, którzy są cicho, ci, którzy nie podnoszą głosu, ci, którzy nie wrzeszczą, ci, którzy nie żądają, nie awanturują się, ci, którzy nie wykrzykują haseł, oni będą właścicielami ziemskimi. Bardzo zaskakująca obietnica. Dlatego, że ziemię najczęściej zdobywali ci, którzy mieli miecz, umieli wznosić bojowe okrzyki, umieli skrzykiwać yy, wojsko, oni zdobywali ziemię. Jezus odwraca tą normę. On pokazuje, że ziemię, którą będziemy posiadać na wieczność, ziemia, którą będziemy posiadać w niebie, ona jest zdobywana nie przez walkę, nie przez mordowanie, nie przez zabijanie. Ta ziemia jest zdobywana przez cichość serca, przez mądrość cichego, pokornego serca. Dlatego właśnie królową nieba jest ta, która była najciszej, ta, która była najpokorniejsza. I dlatego właśnie, jeśli chcemy królować w niebie, musimy się uczyć cichej modlitwy, modlitwy bez słów, modlitwy, która nie wygląda jak wojna, wygląda jak, jak, jak szept zakochanych w sobie ludzi. Do zobaczenia jutro.